O tym, że aby w pełni rozumieć kulturę, trzeba o niej rozmawiać, wiemy wszyscy, ale o tym, w jak wciągający sposób można to robić, przekonuje Barak Kultury. Agata Kołacz, zapraszam na program Europejska Stolica Kultury.
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich. To był taki intuicyjny pomysł, który później przerodził się w nazwę, czyli Barak Kultury. Trochę od przestrzeni, którą dysponowaliśmy, czyli barakiem na ulicy Grunwaldzkiej, siedzibą Teatru Strefa Ciszy. Tam to się wszystko zaczęło i stąd ta nazwa.
Pierwszą działalnością Baraku Kultury były wykłady polifoniczne, które nieraz dotyczyły kontrowersyjnych tematów. Naturalnie, jeżeli miejsce spotkań nie było akademicką salą, odbywające się tam spotkania nie mogły mieć uczelnianego charakteru.
Coś pomiędzy panelem dyskusyjnym, wykładem naukowym, prezentacją artystyczną. Tak naprawdę wydaje mi się, że to dosyć oryginalna formuła, którą wypracowaliśmy wspólnie i nazwaliśmy właśnie wykłady polifoniczne, czyli coś, co jest bardzo różnorodne, co dotyka tematu z wielu stron. Chcemy, robiąc te spotkania, odpowiedzieć na parę frapujących pytań, które współczesna kultura przed nami stawia.
Te kontrowersyjne kwestie wydają się też właśnie dlatego, że są kontrowersyjne, wydają się załatwione. A nam się wydaje, że niekoniecznie tak musi być, że powrót do pewnych tematów, kontrowersyjność może być też banalna. I dlatego chcemy na nowo podjąć coś, chcemy jakiś temat poruszyć, po to, żeby też go lepiej zrozumieć.
Barak Kultury świadomie sięga po motywy zepchnięte na margines ogólnej debaty. Prezentując tematy takie jak śmierć, wiedźma, kloszard czy morderca, za każdym razem pęka w szwach. Zgodnie z zasadą polifonii urozmaica analizę tematu o koncerty, projekcje filmowe i inne artystyczne ilustracje. Pierwsze w Polsce Dni Kultury Prawosławnej również bazują na polifonii. Co roku skupiają się na innych motywach wspólnych dla kultury katolickiej i prawosławnej, prezentując ten drugi punkt widzenia.
Co roku odkrywamy nowe aspekty kultury prawosławnej. W tym roku była to ikona, w poprzednim była to kobieta.
Poznańskie Dni Kultury Prawosławnej to odkrywanie z różnych stron, poprzez teologię, poprzez grupy nawiązujące do religii i kultury prawosławnej lub chociażby poprzez warsztaty pisania ikon. Staramy się przybliżyć mieszkańcom Poznania i nie tylko tą wspaniałą kulturę.
Barak Kultury działa też aktywnie na polu sztuk performatywnych. Baku Teatr to grupa teatralna, która nie boi się eksperymentów formalnych, a w swoich realizacjach celnie wykorzystuje przestrzeń miejską i komentuje zachodzące w niej interakcje.
Wydaje mi się, że to jest taka ciekawość poznawcza, chociażby to jest doświadczenie czegoś zupełnie nowego i to jest doświadczenie za każdym razem wzbogacające, w związku z czym no, to wymaga pewno trochę odwagi, ale ta odwaga procentuje no, fantastycznymi później doznaniami, doświadczeniami. W zeszłym roku dwie rzeczy przygotowaliśmy. Romeo i Julia na ulicy Święty Marcin oraz nasz spektakl maltański, to już było duże przedsięwzięcie Schron.
A możesz coś więcej na ten temat powiedzieć?
O kulturze należy mówić, żeby ją lepiej rozumieć, żeby ją lepiej poznawać i staramy się wciąż penetrować nowe obszary, wciąż nowe konteksty problemów, wydawałoby się już obgadanych do cna wydobywać i to jest jak gdyby ten cały czas zamysł takiej polifoniczności, żeby to zawsze był wielogłos, współbrzmienie różnych głosów, różnych opinii, żeby z tego obraz jak najgłębszy i jak najbogatszy się wyłaniał.